Kuba,
Co?
co będziemy dzisiaj robić?
Pierniki.
Pierniki, cieszysz się? Na wstępie Wam jeszcze powiem, że przepraszam za początek filmiku, w którym słychać różne szmery, ale jak widzicie, mam nowy mikroport, którego jeszcze uczę się używać. Cześć wszystkim, z tej strony Oliwka i jestem dzisiaj z moim młodszym braciszkiem Kubusiem, dokładnie.
Kubusiem.
Dzisiaj jest specjalny dzień, ponieważ razem z Kubą będziemy piekli bożonarodzeniowe pierniczki, tak!
Pierniki!
My będziemy się wybierać zaraz do sklepu po produkty, które będą nam potrzebne na pierniczki bożonarodzeniowe. Także widzimy się a, za jakąś chwilkę. My wróciliśmy właśnie ze sklepu, jesteśmy bardzo, ale to bardzo zmęczeni. Mamy takie rumieńce z zimna. A zaraz Wam pokażemy, co kupiliśmy. Kubusiu, pokażesz, co kupiliśmy?
Mhm.
No to mów.
Kupiliśmy masło i miód.
A tutaj co jeszcze stoi?
Mąkę.
Mąka. Ściągamy pojemnik.
Jak to wrzucić?
I pierwsze co mamy, to musimy osiemdziesiąt gramów masła.
Dwieście?
Mhm.
Tutaj patrzcie, jak będzie dwieście.
Dwie minuty. Obrót jeden. trzydzieści
No, dawaj
Nie.
siedem stopni.
start, no. Dobra, Kuba, teraz sto gram
Co sto gram?
cukru, dawaj.
Cukru? Jak to wsypać cukier?
No, wsypuj. Uwaga.
Mam?
No, tutaj sobie rękawy podwiń. No.
Eee.
Dasz radę, daj, ja ci pomogę na razie, czekaj. Okej.
Nie, ja chcę tym wielkim.
Nie, ja na razie ci pomogę, a później ty. Dobra?
Ja chcę tym swoim. O!
No, dobra. Okej.
Mama, a gdzie są foremki? Tylko ja wszystkie tutaj dam.
Dobra, Kubusiu, i teraz zobacz, żeby one się świeciły, to tak troszkę jajkiem posmarujemy. Będą takie ładne, śliniące, wiesz? Chcesz mi pomóc?
Nie.
Czy, czy robisz porządek?
Ja na razie tutaj daję, żeby były przygotowane.
Dobra, to rób tam, przygotuj. Możesz pooddzielać jeszcze ten,
Co?
yy, te, co nam zostały. Okej, jeśli chodzi o dzień dzisiejszy, to byłoby to już na tyle. Pierniczki są upieczone, teraz stygną i czekają na udekorowanie. Także widzimy się już jutro, tak? Bo pierniczki muszą odpocząć, żeby można było je jutro malować.
I jeść!
I jeść, no oczywiście, że tak. Także co? Do jutra? Tak? Pa!
Cześć, witamy się z Wami nie drugiego dnia, natomiast prawie tydzień później. Jest to spowodowane moją chorobą, przez co nie mogliśmy dekorować naszych pierniczków, ale dzisiaj nadszedł ten czas, żeby już to zrobić. Jeśli chodzi o pierniczki, a raczej to, co z nich zostało, no to jest to niewielka część w porównaniu do tego, co upiekliśmy, bo nasz tato nam troszkę pozjadał, prawda? I zostało naprawdę mało, aczkolwiek zajmiemy się nimi i mamy nadzieję, że sprawi nam to frajdę. Tak, Kuba? Zapraszamy. Ja teraz zabieram się za przygotowanie lukru. Mam tutaj cukier puder, dwie miseczki, do których wsypałam już po jednej dużej łyżce stołowej e, cukru pudru. Mam tutaj cytrynkę, dwa dowolne barwniki, deskę i nóż do krojenia cytryny i zagotowaną wodę. Nie znam zbytnio tak proporcji, ale zawsze robię to na oko. Teraz dosypujemy, raczej dodajemy po prostu troszkę trzy cztery krople tego barwnika. Mieszamy i wychodzi nam taki ładny, ładny kolor. I to samo czerwony, no.
Czerwony?
I to samo robimy z, z drugim kolorem, czyli z żółtym. Ok, mamy tutaj już przygotowane pierniczki, lukry i oprócz y, tego mamy jeszcze takie fajne kuleczki, srebrne i złote. I mamy taki cukier błyszczący, e, różowy. Także zaczynamy, Kubusiu.
Zostawcie łapki w górę.
E, tak właśnie wyglądają nasze pierniczki. Dziękujemy za oglądanie. Do następnego razu.
I tak też.
No, pokazujesz?